Cześć moi drodzy, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Dzisiejszy odcinek będzie inny niż zwykle. Pokażę wam w nim walkę dwóch owoców. Brzoskwini i gruszki. A dlaczego? Dlatego, że Mirinda wypuściła dwa nowe smaki. Właśnie brzoskwinia i gruszka. I poprosiła mnie o przetestowanie tych smaków, bo jak wiecie, w tym jestem najlepsza. Ale niestety to nie ja zadecyduję, który z tych smaków zostanie na sklepowych półkach, tylko wy. I to poprzez głosowanie. Oba owoce będą walczyć o waszą uwagę, a ja postaram się przybliżyć wam, jak potrafią wywołać eksplozję smaku. I żeby to zrobić, stwierdziłam, że przygotuję dla was trzy eksperymenty. Najpierw przetestuję, jak smakują prawdziwe gazowane owoce. Tak, nie przesłyszeliście się. Gazowane owoce. Potem pojadę do Francji i zapytam ludzi różnej narodowości, który owoc wolą, czy brzoskwinie, czy gruszkę. I na koniec z Cybermarianem zrobimy próbę testu obu smaków Mirindy.
Najpierw przetestuję, jak smakują prawdziwe gazowane owoce. Każdy z Was zna smak gazowanych owocowych napojów, ale czy każdy z Was, albo czy ktokolwiek z Was zna smak gazowanych owoców? Takich, wiecie, prawdziwych owoców, tylko gazowanych? Bo ja na przykład nie. I stwierdziłam, że właśnie dzisiaj spróbuję tego oto smaku. Do tego będę potrzebować tego oto fikuśnego stroju laboratoryjnego, okularów zabezpieczających, bo jak wiecie, safety first, B H P, takich oto rękawiczek kuchennych, bo dzisiaj nie będzie bezpieczna zabawa. Dzisiaj się będziemy bawić z suchym lodem, moi drodzy. Nie wiem, czy mieliście kontakt z suchym lodem. Ja nie, <laughs> więc dlatego wszystkie środki bezpieczeństwa, jakie mogę zdobyć, to mam na sobie albo zaraz będę miała. Więc do tego eksperymentu będziemy potrzebować oczywiście świeżutkich owoców. I tutaj mamy brzoskwinkę i gruszkę. Oprócz brzoskwiń i gruszek będziemy potrzebować właśnie suchego lodu. To jest to, co tworzy cały ten eksperyment. Pierwsze, co zrobię, to pokroję owoce, bo chcę mieć różne doznania, że tak powiem, smakowe. Wzięłam ze sobą moją zaufaną e, e, tackę, nie, to się nazywa deska do krojenia. Moją zaufaną deskę do krojenia z Rilakumą. Pamiętajcie, że jeżeli nie umiecie się obsługiwać e, nożem i ogólnie nie czujecie się z nim bezpiecznie, to poproście kogoś, żeby to po prostu zrobił za was. La, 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 la. Najpierw na pół. Wyjmę pestkę, bo oczywiście pestki nie chcemy gazować, bo po co? Bez sensu zupełnie. I teraz jeszcze potnę, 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 potnę gruszkę. Więc owoce mamy pokrojone. I teraz suchy lód, moi drodzy. Gwóźdź programu. Suchy lód znajduje się właśnie tutaj. Mm-mm. Suchego lodu gołymi rączkami nie dotykamy. Trzeba mieć rękawiczki ochronne. Pamiętajcie, safety first, czyli B H P, bezpieczeństwo, tak jest. Teraz pokażę Wam, co się dzieje, kiedy się połączy suchy lód z wodą. I wow! Wow! Ej, ja nawet nie wiedziałam, co to będzie!
Ale czad, ale czad! Ej, słuchajcie, jestem małym chemikiem. Ale to jest super, wow. Jakby takie rzeczy robili na chemii, miałabym piątkę z plusem. Nauczyciele powinni robić takie rzeczy w szkole. To jest chyba lepsze nawet niż gazowane owoce. Ja mam fan samego suchego lodu. Czemu wcześniej tego nie robiłam? Nie wiem. Ale nie samym suchym lodem człowiek żyje, bo dzisiaj żyjemy gazowanymi owocami. Teraz będę przysypywać suchy lód do pojemnika, w którym zamknę owoce. Właśnie do tego, który w magiczny sposób pojawił się na moim stole. Ach, jak ja kocham magię. Magic! A! I oto mamy cały zbiornik z magicznym dymem. I teraz, żeby te owoce się nie zamroziły, a zagazowały, trzeba zrobić im jak gdyby ochronę e, od lodu. I możecie to zrobić, jeżeli macie mało lodu, możecie przykryć na przykład jakąś ściereczką albo czymś, a ja użyję takiego oto magicznego urządzenia. Znacie je pewnie bardzo dobrze z mikrofalówek. E, I odgarnę trochę lód z środka. Postawię to Postawię to na środku, potem na to położę jeszcze ręcznik papierowy dla bezpieczeństwa. I teraz wszystkie te kawałki, które mamy. Chodzi tylko o to, żeby gaz dostał się do środka owoców i żeby po prostu zrobiły się gazowane. Taki jest plan. I teraz trzeba to zamknąć. Tak. I zawinąć to szczelnie folią. Tylko pamiętajcie, że jeżeli chcecie właśnie robić ten eksperyment, to musicie to trzymać w takim pojemniku, który nie jest totalnie szczelny. Czyli właśnie na przykład taka lodówka styropianowa albo lodówka podróżna, taka turystyczna, będą idealne, ale na przykład nie możecie tego zamykać w butelkach, w puszkach, w jakichś słoikach, bo wszystko, co jest takie mega, mega szczelne, spowoduje, że po prostu ten gaz się zacznie rozrastać, nie będzie miał gdzie się ulatniać i ta rzecz wybuchnie. I teraz, moi drodzy, yy, o, może zawinę tą lodówkę. To wielkie pudło posiedzi sobie teraz tutaj mniej więcej, w zależności od tego, jak dużo macie owoców, jak duże kawałki owoców i pewnie jak dużo suchego lodu, od dwunastu do szesnastu godzin. I po tym czasie rozpakujemy to cudo i spróbujemy, jak smakują prawdziwe gazowane owoce. Minęło dwanaście godzin i właśnie zabieram się za rozwalanie folii. Jestem podekscytowana, bo nie wiem, co tam zastanę. Mogę tam zastać klops, <laughs> straszne rzeczy, albo mogę znaleźć tam sorbety mrożone. Dobra. trzy, dwa, jeden. W zasadzie to tutaj już prawie nie ma lodu. Jest parę jakichś kawałków. Niektóre brzoskwinie wyglądają tak, jakby troszeczkę sobie przymarzły, ale mam nadzieję, że to jakoś bardzo nie szkodzi. Wyjmę więc nasz cały pakuneczek. Teraz przełożę je na talerz.
Żeby było ładniej. Powiem wam, że jestem podekscytowana, bo jeszcze czegoś takiego nie jadłam. Naprawdę zastanawiam się, jak mogą smakować gazowane owoce. Dobra, może zacznę od gruszki. Czy ona... O, ej, ona ma w sobie małe bąbelki! Zobaczcie, tu są po prostu bąbelki gazu. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale niesamowite to jest. Dobra, trzy, dwa, jeden, start, bo widzę tutaj po prostu bąbelki gazu. Stresuję się. O losie! Mm, macie gazowane owoce. To jest jakbyście połączyli, jakbyście wlali po prostu do gruszki jakiś gruszkowy napój gazowany i zamienili konsystencję na gruszkę. Ale to jest fajne! Mega! Jest zimny owoc, który jest gazowany, więc delikatnie szczypie w język. I jest taki mm, kwaśno-słodki i macie po prostu owoc, który jest jednocześnie pysznym napojem. Dobra, gruszkę mam zjedzoną i jestem podekscytowana, bo zastanawiam się, jak może smakować gazowana brzoskwinia. Mm. Na pewno przez to, że ym, gdyby ta brzoskwinia jest bardziej jędrna, to jest mniej gazowana niż gruszka, ale czujecie na języku takie maluteńkie, maluteńkie jak gdyby igiełki, więc gruszka jest mega gazowana, może dlatego, że jest taka bardzo soczysta, a brzoskwinia jest taka jędrna i taka delikatnie musująca, jak wiecie, delikatnie musujące jakieś tam napoje, bo są gazowane, mało gazowane i niegazowane. Aha. Gdyby nie było z tym tyle roboty i tyle przygotowywań, to bym chyba jadła to zamiast zwykłych owoców. Takie coś jest na pewno fajne, ale dopiero jak sobie to zaplanujecie, bo umówmy się, trzeba kupić suchy lód, trzeba kupić lodówkę, ogólnie trzeba to wszystko zorganizować i mieć jeszcze te dwanaście godzin, żeby to sobie po prostu tak się działo. Więc jeżeli na przykład macie tak zwany emergency i musicie y, tak na teraz mieć jakieś super owocowe, pyszne, gazowane rzeczy, to po prostu możecie sięgnąć albo po mirindę brzoskwiniową, albo po mirindę gruszkową. Więc jeżeli podobał się Wam ten eksperyment z gazowanymi owocami, to oglądajcie dalej, bo czeka Was jeszcze więcej owocowych pyszności.
Potem pojadę do Francji i zapytam ludzi różnej narodowości, który owoc wolą, czy brzoskwinię, czy gruszkę.
What fruit do you prefer, peach or pear?
Alors moi, je préfère les poires.
Les poires.
I prefer peach.
Peach, okay. And you, peach. <laughs> Peach.
Peach. Definitely peach.
It's just peach, okay. And you, would you like peach or pear?
Pear.
Pear.
I like the texture of the pear, and I like the peach only in June when it is ripe, tasty, and uh, juicy.
Oh,
Only one month per year.
Can you tell me, do you prefer peach or pear?
Me, personally, I prefer peach because it's sweet and juicy on the inside with a nice color on the outside.
Okay. Peach as well? Or pear?
No, gruszka.
Gruszka! All right, thank you.
I like the the, the two fruit.
Com-
In a combo, you know.
Combination of both is the best for you.
Oh yeah. Fruit juice and all that stuff.
Okay, thank you. <laughs> Thank you very much.
You're welcome.
I na koniec z Cybermarianem zrobimy próbę testu obu smaków Mirindy. Ale żeby nie było tak łatwo, stwierdziliśmy, że wykonamy dla Was eksperyment zwany smaksplozją. I to będzie eksperyment owocowy, ale do tego eksperymentu potrzebujemy specjalnego przycisku do smaksplozji. Zaczynajmy.
Dokładnie tak. E, przepraszam, czy mogę się popisać?
Proszę.
Nie, nie, bo chciałem pokazać, że umiem, nie? To... Nie, tak...
No i fajnie.
Ogólnie to umiem, ale teraz nie, nie wyszło.
Marian, będziesz nalewał wodę do zbiornika, a ja w tym czasie pokroję owoce.
Dobrze, to ja się zabieram do roboty.
Może najpierw zaczniemy od brzoskwini. Zrobimy mirindę brzoskwiniową. <laughs> Że ci się uda.
Part two.
Marian nalał wodę, ja pokroiłam owoce i teraz czas wrzucić je do tego zbiornika.
Ja też rzucam.
Proszę, częstuj się. <laughs> Zróbmy to. Wow.
Let's do this.
Let's do this, people. Wow. Dobra.
Wow.
One się unoszą na wodzie. Ja myślałam, że, się, że będą opadać. Może zamieszamy. Teraz mamy nasz przycisk do smaksplozji, który powinien zamienić to, co jest tutaj, w pyszną mirindę. Spróbujmy.
Uwaga.
Trzy, cztery. Chyba się udało. Znaczy, tak mi się wydaje, bo powinno.
Bąbelki są.
I pachnie jak brzoskwinia.
A czy smakuje?
<laughs> Zróbmy, moi drodzy, próbę testu.
Szklaneczki.
Mirinda brzoskwiniowa. Proszę nalać.
O, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
O, proszę bardzo.
Chyba jeszcze czegoś takiego nie piłam, o dziwo. Jak byłam w Japonii, to testowałam bardzo dużo... Widzę, że ci zasmakowało.
Dokładeczka.
Testowałam bardzo dużo napojów e, właśnie brzoskwiniowych i one miały inny smak niż to. To jest taka typowa brzoskwinia. O, to smakuje trochę jak takie soki, które można u nas dostać w sklepach, ale jednocześnie jest gazowana, więc to jest takie mega orzeźwiające. Proszę, komuś się chciało pić. Myślę, że eksperyment nam się udał.
Tak, a jeszcze sobie.
Fajne, że ona nie jest taka też super słodka, bo jest słodko-kwaśna w moim odczuciu. Więc mamy właśnie taką brzoskwinię, która jest bardzo orzeźwiająca przez to, że jest lekko kwaskowata i z bąbelkami. Ale teraz pytanie, jak będzie smakowała gruszka i czy uda nam się stworzyć gruszkę.
Przekonajmy się.
Woda już jest nalana i teraz... Ty, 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 ty.
Ja teraz.
Może ty dokładnie.
Z pietyzmem.
Pięknie. <laughs> Tak, nawet ja dostałam w twarz przy okazji.
Nie, może jednak nie z pietyzmem. O, proszę bardzo.
Ah, idealnie. Dobra, zamieszaj troszeczkę, żeby się chociaż smak rozłożył, ale yy, i tak całą magię tutaj zrobi nam przycisk do smaksplozji, który mam tutaj oto tak jak poprzednio.
Proszę bardzo. I uwaga.
Ah. I teraz tak samo jak poprzednio, uwaga, trzy, cztery.
Jest! Znowu sukces! Mm-mm.
Proszę bardzo.
Jak pięknie pachnie! Jak taka, taka gruszka, ale wiecie, taka prawdziwa gruszka z takim... Niesamowite to jest. No jak gruszka.
No, dokładnie.
Tylko słodsza, taka wiecie, gruszka prosto z sadu.
I z bąbelkami.
Mm, ale to jest dobre.
Ja pozwolę sobie wezmę repetę.
Myślę, że piłabym obie. Jeżeli wy chcecie w zasadzie się zorientować, jak smakuje i brzoskwinia, i gruszka, to możecie spróbować, bo już oba smaki są w sklepach, ale wyjaśnienie wszystkiego za chwilę.
Jak widzieliście, walka była mega wyrównana i szczerze mówiąc, ja sama nie jestem w stanie do końca zdecydować, która z tych mirind jest lepsza, więc jeżeli ty chcesz oddać głos na jedną z tych na jeden z tych smaków, to wbijaj na mirinda kropka p l, dokładny adres zresztą będzie w opisie i tam można głosować na swój ulubiony smak. Możecie głosować na tej stronie do trzydziestego pierwszego maja, potem będzie głosowanie zamknięte, głosy będą przeliczone i od sierpnia na stałe wejdzie jeden z tych dwóch smaków. Ja jestem mega podekscytowana i zastanawiam się, która z tych mirind zostanie u nas na stałe w sprzedaży. Mam nadzieję, że taki niecodzienny film się Wam podobał, bo ja szczerze mówiąc miałam mega fun w trakcie eksperymentów z owocami, więc cieszę się, że znowu ze mną byliście. Ściskam Was jak zwykle serdecznie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!
Serio, po prostu nie mogę się skupić na tym odcinku. Dobra, koniec z wami, bąbelki magiczne i, i magiczne mgiełko. Od dzisiaj chyba suchy lód to jest jeden z moich ulubionych, a w zasadzie to jest mój y, ulubiony produkt do... Ulubiony produkt. Po prostu. <laughs> O Boże, jak prawdziwy ptaszek! <laughs> Chyba jeszcze czegoś takiego nie piłam, o dziwo. Nie wiem, czy pamiętacie.
A ja już piłem, zobacz.
Patrzcie, jaki mały sadysta się we mnie włączył, jeżeli chodzi o krojenie rzeczy. Bąbelki!